Mariuszek, jak ci to wytłumaczyć? Dzieci biorą się z brzuszka.
Dlaczego?
Dlaczego? Nie wiem, jak ci to powiedzieć. No. Wiesz, no rosną, rosną w brzuszku. Później mamusia idzie do szpitala. Skąd się biorą? No, musi być mamusia, musi być tata. No, muszą się całować. Wszystkiego nie potrzebujesz wiedzieć, oczywiście. No ale później mamusia brzuszek dostaje. No i dalej to już nie mogę ci powiedzieć wszystkiego dokładnie. Czy jeszcze coś chciałeś się zapytać? Czy?
Ciąża to jest taki stan, kiedy mamusia nosi dziecko w brzuszku. Małe dziecko, które jednak po pewnym czasie, wiesz, staje się coraz to cięższe, cięższe i waży nawet przeszło 3 kilogramy. I dlatego ludzie dorośli nazwali ten stan ciążą, od ciężaru.
Jest brzuch. O, bo taki jest duży. Tutaj kobieta ma nogi. A tutaj na samym dole brzucha kobieta ma taką dziureczkę, wiesz, taką kieszonkę życia. I jest dziecko połączone z matką taką żyłką. Ona się nazywa pępowina. I widzisz, przez tą pępowinę od matki z krwią płynie jedzenie, pokarm i powietrze.
Kiedy już dziecko urosło, mamusia idzie do szpitala i pan doktor, pan chirurg robi mamusi operację. Polega ona na tym, że mamusi rozcinają brzuszek. Przedtem jednak mamusię muszą uśpić, żeby mama nie czuła bólu.
I tam w szpitalu leży. I tak samo tak ją strasznie boli brzuch i dziecko wychodzi przez pupę, bo przecież niepotrzebne rozrzynać brzucha mamie, dlatego że jakby miała kilkoro dzieci, dwoje czy troje, to by musieli ją kilka razy rżnąć.
I tutaj przez tą dziureczkę wychodzi dziecko na świat. Pan doktor łapie go w ręce, przecina pępowinę i zawiązuje na supełek.
No i spójrz, ty też masz taki brzuszek, pępuszek. O, widzisz, ja też mam. Ja też mam moją mamusię. No. A teraz zobacz, jaki mamusia ma płaski brzuszek, wiesz? A przedtem ty tutaj byłeś, o, taki był. A teraz taki, o, zupełnie prosty.
Kiedy następuje okres porodu, mamusia dostaje bardzo silne bóle, po czym musi iść do szpitala. W szpitalu również przez przeważnie bardzo, bardzo długo, dużo godzin. Jeszcze przed porodem bardzo cierpi, po czym jeżeli już jest przygotowana do porodu, pan doktor rozcina mamusi brzuszek. Moment rozcinania jest bardzo przykry i istnieje obawa o życie ludzkie, o życie mamy i życie dziecka. Mama drży o życie dziecka, przeważnie wtedy nie myśli o sobie. U nas skończyło się to bardzo dobrze. Ty jesteś zdrowa, ja też. Bardzo się cieszymy z ciebie i tatuś, i ja.
Nic nie mamy do ukrycia. My mamy konie, krowy, no po prostu, że dziecko samo obserwuje życie, krowy się cielą, kobyły się źrebią, no to my musimy wszystko, że dziecko to obserwuje i my nie mamy takiego problemu, żeby dzieci tak uświadamiać, a żeby już im wszystko wyrazić, jak to się mówi. Bo jeżeli by dziecko mnie się zapytało, skąd się wzięło, to bym powiedział, że dziecko, matka cię nosiła pod serduszkiem i urodziłeś nam się, a przez pocałunek, bo nie ma znaczy stosunku bez pocałunku.
Mama, ja ciebie podglądałem.
Co mi podglądałeś? Jak ja spałem z tatusiem, tak? No tak. Jak mnie podglądałeś, jak ja położyłem się z tatusiem na łóżko.
Tak. Tak. Co ty robisz z tatusiem?
Co ja robię z tatusiem? Normalnie tatuś się wykręci od tyłu, mama od tyłu i... No teraz zrozumiałeś? No.
Jest to bardzo trudne do wyjaśnienia. Tak trudne, trudno mi jest tobie to wyjaśnić. Jest to tak trudne, jak miałbym ci w tej chwili wyjaśnić działanie samochodu czy jego budowę. Dlatego musisz przyjąć to za pewnik, A dokładniej dowiesz się o tym, jak będziesz się uczył w szkole.
Tu kobieta na dole ma taką dziureczkę, wiesz, taką kieszonkę życia. I mężczyzna na samym dole swego brzucha ma taki kranik. Jak jest dwoje ludzi, tatuś z mamusią, bardzo się kochają, chcą mieć dziecko, to wtedy tatuś się przytula do mamusi. Ten kranik przytula się do tej dziureczki i od tatusia, z tatusia wypływają takie malutkie żyjąteczka, spływają do mamusi i tutaj spotykają się z jajeczkiem. Wiesz? I z tego powstaje dziecko.